Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z wyzwania Not So Berry Onyx. Mamy nadal drugie pokolenie, ale słuchajcie, trzecie już na horyzoncie, już się urodziło, także już dzisiaj ma urodziny na toddlera, więc powoli, powoli idziemy do przodu. Trzeba jeszcze pamiętać o tym, aby wypełnić wszystkie zasady z pokolenia pierwszego, a idzie nam to bardzo, bardzo opornie. Witam Was tutaj bardzo serdecznie tym pięknym widokiem wody, piasku, plaży, oceanu.
Witam Was tutaj.
Ach, no ptaków to nie, to, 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 to nie jest piękny widok. Mamy wrzesień, zaczął się rok szkolny, kochani, wakacje się skończyły, lato powoli też niedługo będzie dobiegać końca, końca, chociaż ciepełko jeszcze jest i mam, że, mam nadzieję, że zostanie z nami jak najdłużej, bo ja kocham ciepło, kocham, kocham, kocham lato, kocham ciepło i, i, i to, że nie trzeba się grubo ubierać, ale dobra, kochani. Co tam, co tam? Przegrałam pół dnia. Co tam, co tam u mnie tutaj w grze? Przegrałam pół dnia, a wy możecie dać znać w komentarzach, do której obecnie idziecie klasy, co tam u was, jak tam plan lekcji, czy wam się podoba, czy nie. Ale ja przegrałam tutaj pół dnia i zrobiłam, słuchajcie, Marcel, sikać, ono tu. I zrobiłam górę domku. Proszę bardzo, proszę serdecznie spojrzeć, jak prezentuje się góra domku. Mamy tutaj korytarz, gdzie mamy schody. I tutaj na razie nie ma nic, zero, nul. Totalnie nie miałam pomysłu. Mamy tutaj łazienkę, taką, o patrz, a ten nocnik to co on tak tutaj robi na środku? Weź no, na razie tu go postaw. Gdzie? Tu. <clears throat> Tu go na razie postawimy. Nie wiem, co on tutaj robi. Mamy taką łazienkę, w sumie jestem z niej zadowolona. Czarno, biało, drewno, <laughs> ale więcej popierdółek się tutaj pojawi, to na pewno. No i tutaj mamy pokój małej Riley. Zobaczcie, zobaczcie, jest tak trochę różowo, bo to jednak dziewczynka, trochę tak miętowo, no bo gdzieś tam ten niebieski kolor musimy dać, bo tak będzie wyglądało właśnie kolejne pokolenie. Kolorem kolejnego pokolenia jest kolor niebieski, więc gdzieś ten błękit, taką miętę tutaj starałam się umieścić, aczkolwiek czy mi to wyszło tak... Dobra, póki jest toddlerem i będzie małym dzieckiem, to jeszcze tak bardzo skupiać się na tym nie będę. Myślę, że dopiero później gdzieś tam w tych ciuchaczach i tak dalej będziemy ten kolor niebieski umieszczać. Także kochani, tak się prezentuje góra. Powiem Wam, że jestem z niej zadowolona. Dodatki jakieś do łazienki sobie jeszcze dodam. Tutaj ten korytarz myślę też, że też czymś zapełnimy. No i tutaj mamy pokój, jak to miałeś, Nate? Dobrze pamiętam? Nate, ej, dobrze pamiętam, wow. Zmieniłam mu kolory ścian, bo miał tutaj taką z żaglówkami niebieską, bo już myślałam, że więcej dzieci mieć nie będziemy i że to on będzie prowadził kolejne pokolenie. Tutaj mamy stolik do rysowania, widzę właśnie, że on się tutaj do niego pcha. E, bransoletkę przyjaźni już jedną chyba stworzyłeś, ale zrób... Mm, Zrób r-, taką może, o, zrób jakąś, chociaż, chociaż widzę, że ty chcesz się kąpać, chyba tam tatuś siusiu robi. Nie, nie robi, nie wstał. Zuria, co ty tworzysz? Co ty tutaj wyginasz swe ciało simowe? Zuria, a ty? Ty byś też musiała siku, aczkolwiek mała płacze. Gdzie ona jest? Ona tutaj leży i ona chce jeść. No to chodź tutaj, proszę, nakarm ją. Poczekaj, ja ci dam zadanie, bo ja widzę, że ty już coś tam idziesz tworzyć. Nie, opieka nad dzieckiem, nakarm i karm z butelki. Jeżeli chodzi o jej umiejętności, to ja z nią troszeczkę połowiłam. O, może rozmnożymy sobie żabkę. Trzeba będzie też w którymś odcinku iść nadal sprzedawać. Halo, myszka? No nie mówcie, że mi się rozładowała. Oh my god. Dobra. <laughs> Nie no, hit po prostu. Człowiek ma ledwo co czasu na to, żeby czasami nagrać, a tu jeszcze się myszka rozładuje. Tutaj mamy akt małżeństwa, ale my już chyba mamy akt małżeństwa, ten pierwszy, prawda? Tak, mamy, więc nie, więc my go... Nie, dobra, zróbmy dwa, dwa. Będziemy przynajmniej pamiętać, że oni dwa razy brali ze sobą ślub. Tu mamy jabłuszko, tu mamy dziecięcy odcisk stópki, to w sumie to jest Riley, to moglibyśmy jej tutaj powiesić, proszę bardzo. E, no świeczki, ryby, bo z nią łowiłam, nie pamiętam, czy coś tam z nią tworzyłam teraz, y, ale chyba nie, chyba tylko łowiłam z nią rybki. Ogólnie powiem Wam, że tak jakoś teraz jak zrobiłam te pokoje dzieciaków, to bardziej mi się podoba ten domek, niż mi się podobał wcześniej, może dlatego, że jest taki bardziej, y, kolorowy. Czemu one się tak dziwnie teleportują? Y, I trzeba będzie Riley zamówić torcik. Chodź, no przynieś ją tutaj. Posadź Riley. Marcel, czy ty już... No ej, patrzcie, co on robi w ogóle. Patrzcie, co on robi. Czemu ty masz... Czemu ty jesteś taki wygięty, Marcel? I malinki masz, no co wyście robili? Ej, on się ba... <laughs> Patrzcie, jaki on jest wygięty, Marcel. Czy tobie coś się stało? Czy dzwonić po lekarza, czy po egzorcystę? Powiedz ty mi. Resetuj. No. Idź sikać, bo zaraz się tu w majtochy zasikasz. Proszę cię serdecznie. Tak, y, dzisiaj musimy zamówić właśnie torcik dla Riley, bo ona dzisiaj ma urodzinki. Proszę bardzo, festiwal. W sumie moglibyśmy się też przejść w końcu gdzieś do miasta. Proszę bardzo, mamy urodziny, więc ty zamówisz tutaj tort sto pięćdziesiąt, drogo, drogo, niebieski, niebieski. Otworzymy sobie, bo już pamiętam, że te zamówione torty są, e, tutaj i choć postawisz świeczki, dodaj świeczki urodzinowe, żeby nikt nam nie zjadł. No i ty chciałaś być tutaj podła w stosunku do Jane. Musimy zbierać te punkty. Czy ty możesz być podła przez telefon? Nie. To ja jej to na razie odklikam. A tu co chciałaś?
Entuzjazmuj się przyrodą. No to musiałabyś może iść do syna? Czy możesz z synem się entuzjazmować przyrodą? Entuzjazmuj się ciastami. No to nie, to nie to. Nie to. Nie, nie, nie. Przyjazne. Jest. Entuzjazmuj się przyrodą. Fajnie by było, jakby ci się to zaliczyło. I jeszcze tutaj stwierdziłam, przypomniało mi się, że przecież tutaj za robienie tych rzeczy my dostajemy punkty, ale musielibyśmy coś przygotować pięć razy na grillu lub na palenisku i znaleźć coś przeszukując plażę, więc w sumie nie wiem, co będzie łatwiejsze, czy tutaj te jej robić pomysły, czy tamte. Dobra, opowiadasz tutaj, super. Uuu, kocik, to chodź, ty Nate się pobawisz z kocikiem. Pogłaszcz ją, nakarm. Nie wiem, czy ty tam dosypaliście karmy tym zwierzakom? Nie, no to chodź Nate, to będzie twoje zadanie, napełnij miskę. A ty coś gotujesz, widzę. No dobra, ale ja bym chciała, żeby Zuria jednak tak zaliczyło się. Graj w baranara, ale my nie mamy baranara, zjedz coś. Boże, Zuria, jak ty wymyślasz. Ja mam teraz wydawać pieniądze, bo ty chcesz baranara, a my już nie mamy grilla? <laughs> No nie, czemu my nic nie mamy? Czemu my nic nie mamy? Simsy mi się zacięły. Jak się wyłączą, to będzie klops. Dobra, nie wyłączyły się. O, a już byłam przekonana, że się wyłączą, zapiszę sobie grę. No, ona sobie tutaj leży, bidulka. Nie możesz się tutaj niczym bawić jeszcze, prawda? Co ty tutaj możesz robić? Tobie się chce spać. No i siusiu, no to czekaj, użyj sobie pieluszki i zaraz ktoś przyjdzie cię przebrać, tylko ty, a ty sobie tu zaczęłaś tworzyć, no dobra. Masz jakiś poziom wbity z tego, co widzę. No dobra, czyli mamy dopiero szósty, a wędkarstwo już końcówka ósmego. Boże, jaki tu jest syf. Jak ty się czujesz? W ogóle dziękuję wam serdecznie, kochani, za y, pomysły na nazwy książek. Dla tutaj, które pisze Marcel. Czekaj, bo ona płacze, trzeba ją przewinąć. Więcej opcji, opieka nad dzieckiem. Pomóż zaspokoić potrzeby. O, chodź, tutaj sobie to zrobisz. Nikola, coś tam. To jest nasza opiekunka, dzięki. Dzięki, <laughs> gratulacje, a nie dzięki. Dobra, przewinął ją. Smrodek zniknie czy nie? Połóż spać tutaj ją i zejdziemy sobie na dół, zobaczyć jak tam te jego książki. Jak ty w ogóle masz do pracy pisanie książek, ale idziesz za dwa dni. Ale dobra, ja bym chciała zobaczyć, czy kariera, weź udział w zeznaniach? Co to jest? Nie, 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 nie. Chcę zobaczyć te książki. Napisz książkę. Okej, czyli my nic nie mamy zaczęte. Dobra, muszę sobie wejść w wasze komentarze i zaraz jakieś wybiorę. Okej, napisz książkę z gatunku. Może zróbmy to jako sensacja. Chodź no tutaj.
Ale ty z nią, przecież ty ją miałeś położyć, chłopie jeden, no nie. Dobra, jak ona zaczęła tutaj tworzyć, to niech ona już to tworzy, chociaż jest głodna i sikająca. Okej, i słuchajcie, mamy tytuł od Awokado. Dziękuję Ci bardzo za podesłanie pomysłu. Mam też jeszcze sporo tutaj pomysłów na książki od Agi, które na pewno wykorzystam i jej również dziękuję. Jeżeli macie ochotę pisać dalej tutaj tytuły książek Marcela, jak można je zatuty-, zatytułować, to zachęcam do pisania komentarzy, a my sobie zadamy tytuł y, Drugie życie, drugie życie mojej żony, kropka. Okej. I ty sobie to zacznij pisać, już będziemy mieli zaczęte. I chciałabym, żebyś tutaj przyszedł trochę ogarnąć. Ej, no ty ją miałeś położyć w łóżeczku, Marcelo. Jeszcze śmierdzi. Weź ją wykąp, proszę. Przygotuj Simce kąpiel z bąbelkami. Już zostaw, zostaw, zostaw. Ja wiem, że ty lubisz tutaj pisać książki. Nate wyciąga swoje drugie śniadanie z tornistra i zauważa w środku coś czerwonego. To jest w kształcie serca, list w kształcie serca z napisanym, e, z napisanymi na nim słowami jesteś super i nic więcej. Nate przypuszcza, że mogła to podrzucić nowa dziewczyna, która ciągle się na niego gapi. Czy Nate zapyta ją o to, czy poczeka na dalszy rozwój wypadków? Pogadaj. Co? Nate z łatwością spotyka e, bla bla bla. Zdecydowanie to nowa napisała liścik, bo rumieni się od stóp do głów. Zatem co teraz? Nate bąka, bąka nieśmiało podziękowania, postanawiając na razie zachować wszystko w tajemnicy. Dobra, ta coś zrobiła, tu dostaliśmy hajsik. A Nate, masz tą dziewczynę tutaj? To jest Alonso? <laughs> Alonso to raczej chłopak, co? Nie masz tu żadnej dziewczyny, co ty ściemniasz, że ktoś ci tam serca pisze? Jakieś ściemy. Dobra, ty sobie jesz, jak zjesz, to musisz... Nie, Nate, ja... Nie, Nate, Marcelo, ja cię uduszę po prostu kiedyś. Weź p, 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 opieka nad dzieckiem. Przygotuj kąpiel z bąbelkami. A to stópki pcha do buzi, słodziak. W ogóle zobaczcie, jak ona jest piękna. Śliczna jest, będzie naprawdę cudna. Nie, zostaw ją. Co ty chcesz? Połóż. Nie, zostaw. Teraz się będą, słuchajcie, przepychać tutaj. Jeden tu, drugi tu. Chodź, ty idziesz, Marcel, z nią na dół czy do góry? Bo już mamy dwie łazienki. Ja zapomniałam totalnie o tym. W ogóle ty jesteś śpiąca. Co ty robiłaś, Zuria? Wykąp się. Zaraz trzeba urodzić, urodzić, robić urodziny córki. Weźmiemy sobie może automatyczne przełączanie świateł, wszystkie światła. Tą sobie zapalimy, włącz to światło. Czy tu coś jeszcze mamy jako lampka? Chyba nie. A to szkoda, bo mało mamy. Nie, Zuria. Nie, nie, nie. Chodź tutaj. Chodź, umyjesz sobie um, zęby i ustawmy typ umywalki jako łazienkowa.
Ona jest zmęczona, no po prostu nie wiem, co ona robiła w nocy. On ją karmi, a wykąpałeś ją? Chyba tak. No, Marcelo, dobry z ciebie tata, chodź no tutaj. Yy, połóż simkę o imieniu Riley. Jak wróci Nate ze szkoły, to zrobimy małej urodzinki. I powiem wam, że nie wiem, czy jeszcze kogoś będziemy zapraszać, czy te dzieciaki, patrzcie, jak one porosły, ja też bym <laughs> porosły, urosły. Musiałabym tam wejść i chyba, patrzcie, ta nie ma ciała, i je ogarnąć. Ich ogarnąć. Chodź, Marcel, przeszukaj kieszenie, pomożesz tutaj swojej żonie. Gdzieś poszła spać na kanapę. Nie, kochana, chodź, jak masz już spać, to weź śpij tutaj. Ona jest zmęczona, bo ja ją męczyłam chyba, wiecie co, tym łowieniem ryb. Tu dam jej te klocki, może będzie się bawić w salonie. Aha, właśnie, miałam jej kupić jeszcze... Jezu, ty jesteś bardzo rozbawiony, Marcel. Nie rób mi tego. Czy to od tego prania wy jesteście tacy rozbawieni? Czy ja znalazłam w końcu rzecz, która was tak świetnie bawi? Nie wiem, czy mnie tak bawi robienie prania, naprawdę. <laughs> Wydaje mi się, że raczej niekoniecznie. Syf, pielucha, butelka, kuweta uwalona cała. Ej, a właśnie, ciekawe, czy ty już możesz tutaj tworzyć. Czy to się już naprawiło? Lampa stojąca z fabrykatora i chodź, zrób taką. Nie, nie może, ucieka. Czyli, czyli w sumie ja bym to mogła usunąć, jakby nie patrzeć, co nie? I mielibyśmy dodatkowy pieniądz. Nie wiem, czemu mi to nie działa. No zobaczcie, tysiąc czterysta simoleonów. Już od długiego czasu tak naprawdę to nie działa. Tu masz jeszcze, patrzcie, przeszukaj kieszeni. Nie mogę przeszukać kieszeni? Nie, nie idź gotować, nie, nie, nie. Zrób pranie, włóż do pralki. Zobaczymy, czy on będzie... Nie, teraz nie jest, ale oni może od tego przeszukiwania kieszeni są tacy rozbawieni, nie mam pojęcia. Nadszedł weekend. Nate kończy ten tydzień z czwórką. Czy naprawdę nie stać go na więcej? O, kao, koła jest bardzo głodny. O nie! Boże, a ja ostatnio grałam prywatnie, to ja się naprawdę tym koniem fajnie e, zajmowałam. Gdzie ty masz... Aha, dobra, ja wiem. Ja mu to usunęłam. Bo ja stwierdziłam, że my go oddamy do adopcji. Tak, teraz mi się, słuchajcie, przypomniało. Bo no, ten konik jest biedny u nas. Ja się nim tam ostatnio zajmowałam prywatnie, ale jak ja nagrywam, to się skupiam na totalnie innych rzeczach i zapominam o tym koniku. Czy ja oddawałam w ogóle kiedyś zwierzaka do adopcji z, z domu, do, do adopcji? Nie mam pojęcia. No ale niestety chyba to zrobimy. Myślę, że będzie mu lepiej. Myślę, że mm, znajdzie lepszych właścicieli <laughs> niż ja. E, gdzie to teraz szukać, kochani? Zadzwoń do agencji. Oddaj zwierzaka do adopcji. A nie mogę kunia? No co wy? Nie chcę kotków i tego, kotków, kotków i tego, kotków mamy tylko kotki. A ja nie mogę oddać jego do adopcji konia. Znaczy, to znaczy, to znaczy, to znaczy, my go chyba możemy sprzedać w jakiś sposób, prawda?
Opieka nad koniem. Działania. Sprzedaj konia za tysiąc pięćset. No, przykro mi. Boże, śmierdzisz. Czy na pewno chcesz sprzedać konia? Tak, chcę sprzedać konia. Dobra. No, nie mamy konika. Chodź, wykąp się. Boże, wy jesteście wszyscy zmęczeni. Przykro mi bardzo, ale niestety już konika z nami nie ma. Myślę, że dla niego to jest, e, dobrze. To będzie dobrze. <laughs> Najlepsze rozwiązanie tak naprawdę. Ty śpisz, Zuria niech wstanie, bo ja też bym chciała, żeby, e, ona coś jeszcze dzisiaj porobiła. My mamy tego grilla, więc chodź kochana, coś tutaj ugrillujesz. Wyczyść, jakiego dopiero kupiłam, to jak wyczyść? Że wydajesz... Co? Na mieście mówią, że wdajesz się w bójki. Lepiej weź się w garść i przestań rozrabiać, bo skończysz z okropną reputacją. To do Zuri no życie. Trudno się mówi. Marcel też się tutaj pokłada. Dobra, niech on sobie tam drzemie chwilę. Do ciebie ktoś dzwonił? Kuweta ci nie pasuje. No to posprzątaj, kolego, sprzątnij kuwetę i weź się tutaj pobaw z, y, koteczkiem, żeby nie było mu smutno. O, jedzonko mają, a Marcel, ty miałeś tutaj zjeść tą sałatkę, jak już ją zrobiłeś, zjedz to. Dobra, Zuria, tutaj czy tobie się zaliczy? Poczekaj, gdzie idziesz? Podejdź tu, kobito, podejdź tutaj, podejdź tutaj. Grilluj i... Hmm, co ty byś mogła zrobić? Hamburgery wegetariańskie, proszę cię bardzo. Czy ja się tutaj zaliczy to jedzenie na grillu? Palenie? <laughs> Przygotowanie? Boże. Ja sobie tego torta przeniosę tutaj na dwór. Zrobimy sobie urodziny na dworze. Jest ciepło, jest wiosna, więc myślę, że jak najbardziej nasz, y, nasza Riley może zdmuchnąć świeczki na dworze. Gdzie jest ten cały? Mamy dwa całe w ogóle torty. Ty jesteś śpiący. Chodź tutaj, zjesz sobie hamburgera z tatą, pogadasz trochę. Rozmawiaj o szkole na przykład, opowiedz mu o wartościach rodzinnych. Ten się tu wkurza, widzę, Marcel. Rodzina, poproś o radę, o. Koteł, weź mi tu nie jedz hamburgerów. Co ty chcesz? Nie przyjaźń, tylko... O, dzwoni do nas nasza córka, to ta nie ma ciała. Hej, wybieram się na festiwal. Kurczę, wiesz co, kochana? Mamy urodziny dzisiaj małej, czyli Jaden jest do przeróbki. Savannah jeszcze wygląda w miarę. Christabel. I któryś tu jeszcze tu był ten jego syn. Chcę grać. Czuję, czasami czuję się samotny i chciałbym, aby wszyscy moi przyjaciele poszli się pobawić. Czy możemy wkrótce zorganizować spotkanie ze wszystkimi moimi przyjaciółmi? O! Zacznijmy od kilku przyjaciół, może na twoje urodziny. To może zacznijmy od kilku przyjaciół, no bo na urodziny to chyba troszkę jeszcze sobie tutaj poczekamy. A czy ty znasz w ogóle jakichś simów? Tak chyba nie bardzo. Alonso. Towarzyskie. To weź wyślij do niego es em es-a. A czy ty możesz iść na jakieś dodatkowe rzeczy tak w ogóle? Graj w grę, przeglądaj strony przyjazne dzieciom, kup prezenty, pokaż rachunki. Eee, podróżuj, widzę, że przyszli goście z dodatkowym jedzeniem. Oferty pracy w sąsiedztwie. Dołącz, dołącz do zajęć pozaszkolnych. O, mógłbyś dołączyć i w sumie na te... Na te, na te, na te... Czekaj, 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 stop! Ej, miałaś stać przodem do morza, kochana. O, zmieniłam jeszcze mały strój, foteczka. Dmuchaj! <laughs> No, trochę naplułaś, kochana. Trochę bąbelki lecą na tort, ale to co? Jesteś mała. Brawo! Jej! Ciekawa jestem, jak będzie wyglądać jako toddler i chcia-, trzeba by było przywitać naszych sąsiadów. Wylosujemy jej dzisiaj na dwa. Jeden, dwa. Jesteś głuptaskiem naszym, ale sweet. Pokaż, a masz jakieś kwioty we włosach. Jakie ona ma oczy, zobaczcie te oczy. Ma tak przepiękny kolor oczu, e, że no ja jej na pewno nie zmienię tego. E, chciałabym, żeby, e, może ty, kochana, byś przywitała tutaj gości. Zaproś sąsiadów. Mamy tutaj torcik, mamy ha-, hamburgery, oni też przynieśli jakieś jedzenie, więc super. Myślę, że małą ja ogarnę na, e, kolejny odcinek. Czy ty tam sobie ogarniasz? E, zajęcia pozaszkolne, szkolna orkiestra, zajęcia z rysunku, zajęcia z tańca. To ja mam chyba z modów coś, co nie? Tak mi się wydaje. Myślę, że moglibyśmy go zapisać na zajęcia z rysunku. Spoko, od szesnastej do dziewiętnastej. Bardzo mi się to podoba. No i chciałabym, żeby mo-, żebyś może poszedł do jakiejś pracy w sąsiedztwie. Zobacz, co tam mamy. Nate rozpoczął nowe zajęcia. Rysowanie podstawowych form w miejscu Szkoła Artystyczna w SimCity. Pierwsze zajęcia poniedziałek o godzinie szesnastej. Fajnie. Przyda mu się, myślę. Kochana, chodź, zjedz sobie. A ty hamburgera już sobie wzięłaś. Ej. Kurczę, przeklikałam. Jeszcze raz musisz to kliknąć, Nate, sorki, Gregorki. Pracy w sąsiedztwie. Pomyśleliśmy, że przyda ci się jedzenie, dlatego postanowiliśmy wpaść i trochę go przynieść. Dobra, czy ty byś chciała mieć tutaj, nie chcę znowu przeklikać, wroga z kimś? Wyprowadzanie psów, opiekun do zwierząt, roznoszenie gazet, stoisko. Myślę, że w sumie o tej godzinie mógłbyś iść, iść na koszenie trawy. Czy ty byś tutaj chciała być, z tym chyba już jesteś wrogiem, to co on tu przylazł, bezczelny typ? Złośliwość, yy, obraź go. Ty z tymi jesteś, to wy już chyba jesteście wrogami, mi się tak wydaje. Wynocha z mojego trawnika, no właśnie. Do pułapki wpłynęło kilka ryb, jednak wciąż jest jeszcze miejsce na kolejne. A możesz je zebrać? Wypuść ryby, opróżnij pułapkę. To, że co, że weźmiesz do wyposażenia? Tak, mamy tutaj rybki, więc myślę, że my je damy... Gdzie ty jesteś, Zuria? Tu. My je damy Zuri, bo ona potem sobie je sprzeda. Tutaj masz w ogóle bałagan.
Trzeci ślub, a to jeszcze nie wydaliśmy tej książki. Dobra, no to musimy e, wydać tutaj, sprzedaj to i chodź, wydamy książkę. Nie idź spać, nie idź, nie idź. Masz tutaj jeszcze coś do wydania. Sprzedamy wydawcy trzeci ślub w moim życiu. Dobra, Zuria, jesz tutaj z kotem. A ty nie masz tej pracki?
Wanusho
Nie poszedłeś na to koszenie trawnika? To jest nie z tego świata. Okej, książka. Ej, nie wiem, kiedy jest to koszenie. Weź się tutaj, albo wiesz coś, pij sobie. Chociaż chłodna noc się robi, ale dobra, najwyżej się przeniesiesz potem i do domu. A gdzie ty, czemu ty się w kibelku bawisz, ty mały kwiatuszku nasz? Zuria jest po dwudziestej pierwszej. Nie, nie. Dobra, załaduj zmywarkę do naczyń. No tak, bo ja jej kupiłam zmywarkę. Nie wiem, czy wam o tym mówiłam, bo w sumie nie <laughs> pamiętam, kiedy ja to y, zrobiłam. Chodź tutaj, Marcel. Skorzystaj z toalety i weź sobie kąpiel z bąbelkami. Ja widzę, że ty się już tam w łóżku y, pokładałeś. Y, Vivan, może słuchajcie, kłóci się o brudne otoczenie? Może jego sobie zrobimy jako wroga? Dlaczego by nie? Ej, zaliczyło nam się tutaj to grillowanie? Tak, zaliczyło się. No dobrze, tyle dobrze. Pokłócimy się z nim o politykę na przykład. E, będziemy po prostu niemiłe. Ja wiem, że on nam przyniósł jedzenie, ale ona ma takie pragnienie, żeby <laughs> mieć nowego wroga, więc spełnijmy jej to pragnienie, dlaczego by nie? Wręcz podły prezent, tym bardziej, że punkty nam są potrzebne. Podłe, złośliwość, wykrzycz zakazane słowa.
No.
No dalej, na trójeczkę jedziemy, jedziemy.
Kitsune.
Podłe, kłótnie, spław, a może nie, bo on sobie pójdzie.
In a prep.
Złośliwe, psikusy, nie, bo to oni się potem z tego chyba śmieją. Podłe, kłótnie, skrzycz.
Grinia. Flazzle.
Boże, muchy latają, talerz cuchnie. Czy oni się kiedykolwiek nauczą porządku? Walcz. Weź, weź walcz. Mała jest do góry, młody w namiocie, więc... A przynajmniej szybko nam się ten pasek za ten zapełni na czerwono. Dawaj.
Oh.
Nie cierpią się nawzajem. Super, cieszę się bardzo. No i teraz podłe, yy, kłótnie. Spytaj się go, czy ma jakiś problem. I gdzie to było znowu, że uznaj za wroga, złośliwość, uznaj za wroga. O. Vivan i Zuria mają siebie dość. Teraz są wrogami. Super. A co tu było wcześniej? Hej, ta dramatyczna sytuacja to nie moja wina, a przynajmniej nie tylko moja. Mam prawo czuć urazę z powodu tego, co stało się między nami, ale czy jej się to zaliczyło? Znajdź sobie wroga. No, powinno się zaraz... Tak, dobra, kochani. Wejdźmy teraz na chwilkę w te jej punkty, cechy i których nam brakuje. Czekajcie, tu mam z moda coś. Ciepłolubna mamy, wodoodporna mamy. Czy mamy rannego ptaszka? Nie mamy, więc wykupimy sobie ranny ptaszek, handlowiec, upałoodporna, bo tamte to są już chyba dużo, dużo droższe. Upałoodporna jest za dwa i handlowiec też jest Za tysiąc pięćset. Dobra, to wykupmy sobie tego rannego ptaszka, czyli zostaną nam jeszcze dwie cechy, ale to one mają najwięcej punktów do wykupienia. No i dobra, o Boże, ona musi się wykąpać. Czy ty możesz wyjść stąd? Bardzo bym cię prosiła. Okej, idzie, spoko. No, także Marcelo, Marcelo do spania, śpi, żadnych starania się o dzieci. Yy, Zuria do sikania i do kąpania, weź sobie kąpiel z bąbelkami po tej aferze. Młody śpi w namiocie, dobra, niech śpi, myślę, że nic mu się nie stanie. Ja tu tylko jeden talerz sprzątam, resztę niech sprzątają sami. Jeżeli chodzi o małą Riley, to ja ją położę spać. E, później ogarnę jej pokoik i łóżeczko, a ja się teraz z Wami żegnam. W kolejnym odcinku oczywiście na początku pokażę Wam Riley, jak wygląda jako e, toddler. Może sobie tutaj chwilę przegram, żeby jeszcze to wędkowanie i tworzenie trochę nadrobić z Zurią, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i kochani, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!